Raport dnia w VOX FM.
A w studiu raportu dnia Łukasz Mordarski z naszej redakcji sportowej. Witaj, Łukaszu.
Witam.
Łukasz i jego goście.
Razem ze mną w studiu Leszek Samel, prezes Juvenii Kraków i Marcin Sokołowski, rugbysta Juvenii, wychowanek klubu, 12 lat już ponoć gra w rugby. Witam panów. To na początek powiedzmy, co to jest w ogóle rugby albo rugby, w zależności jak kto chce, tak niech będzie. Co to za dyscyplina, panie prezesie?
Ja powiem krótko, jak to się zaczęło według takich źródeł bardziej lub mniej oficjalnych podczas piłkarskiego meczu w Anglii, w miejscowości właśnie o tej nazwie, rugby, bo to tam to na pewno tak to trzeba czytać. Jeden z zawodników niezadowolony z wyniku, z przebiegu gry, nagle podniósł piłkę pod pachę, ją sobie wsadził, pobiegł do bramki przeciwnika i tam ją położył. Oczywiście to się nie spodobało sędziemu przede wszystkim, bo to wiadomo, jakie to w Anglii się podchodzi do takich ustalonych spraw. Natomiast tak narodziła się nowa dyscyplina sportu. To było pod koniec XIX wieku. Może nie pod koniec, ale w XIX wieku, tam 1800 lata, no w połowie mniej więcej, ja nie pamiętam daty dokładnej, ja powinienem może to znać. No w każdym razie tak to wszystko się zaczęło, a wracając do tego rugby czy rugby, to w Anglii na pewno rugby, w Polsce można i tak, i tak ponoć i obie wersje są uznawane za prawidłowe. Nie należy tylko mylić tego z futbolem amerykańskim.
Teraz ta piłka się trochę zniekształciła i jest takie jajeczko. Jak się gra takim jajem?
No, mi się gra świetnie. Odkąd zacząłem grać jakieś 12 lat temu, nie wyobrażam sobie grać okrągłą piłką.
No proszę. Mistrzowie jesieni, największa niespodzianka w tym sezonie, rugbyści Juvenii Kraków na czele ligowej tabeli. Gratulacje, chylę czoła. A na kolana padnę, jak będzie mistrzostwo, a będzie?
No, droga jest daleka jeszcze. Nawet powiem szczerze, jak się to policzy matematycznie, to jeszcze nas może Lechia przeskoczyć nawet w tej rundzie. No to by było już zupełnie niefart, bo musielibyśmy po prostu teraz przegrać, oni musieliby wygrać dwa zaległe mecze z bonusem i jeszcze ten jeden, który mają. No ale teoretycznie jest to możliwe. Natomiast myślę, że dowieziemy po prostu to pierwsze miejsce i przezimujemy w fotelu lidera. Chyba zapracowaliśmy na to. No jesteśmy pod wrażeniem, <laughs> tak.
Cieplutko będzie.
Komfortowa sytuacja byłaby, no, pierwszy raz. A co dalej? No, droga daleka. Tak powiedziałem, gramy większość meczów i to tych najważniejszych na wyjeździe, niestety na wiosnę. Całe szczęście, że po prostu trochę odskoczyliśmy i ten dystans jest dość spory. Może być jeszcze większy, jak wygramy teraz. A myślę, że tak będzie. No i wtedy będziemy bronić tej przewagi. No, ja myślę, że mamy już tak dużą tą przewagę, że w czwórce powinniśmy być, a to nam daje już możliwość gry o medale i jak te play-offy zaliczymy, to będzie bardzo dobrze.
I sukces nakręca dyscyplinę, modę na dyscyplinę. Warto wspomnieć, że w obecnych szeregach Juvenii większość to wychowankowie. No właśnie teraz po tych kolejnych małych sukcesach jest większe zainteresowanie w Krakowie rugby. Jak to wygląda?
Ja powiem może, bo trochę tam organizacyjnie w tym siedzę. Tak, jest lepiej na pewno, aczkolwiek do końca jeszcze zadowoleni nie jesteśmy, ale myślę, że to trochę czasu musi upłynąć, żeby to się całkiem poprawiło. Kiedyś rozmawialiśmy, pamięta pan, panie redaktorze, tą rozmowę i mówiłem, że to jest odwrócona tak piramida szkoleniowa według teoretyków sportu, no to wiadomo, dużo młodzieży i potem coraz, coraz mniej tych, w kolejnych już tych grupach wiekowych i senior taki szpic, tam senior i to jest ta wizytówka klubu, a u nas to trochę tak na głowie było postawione i ta podstawa była taka cienka, a tą górę mieliśmy i mamy dobrą i mamy powiedzmy najlepszą chyba w tym momencie, no tak można powiedzieć, drużynę w kraju, seniorów, a w tych młodzieżowych kategoriach nie jest najlepiej, tak jeszcze tam na samym dole jest trochę lepiej, a potem to taka klepsydra to wygląda i w środku to bardzo cienkie jest, dlatego takie chybotliwe i nad tym musimy popracować, żeby tam...
Tak. Piramida stojąca na głowie, tak. A tutaj jest odwrotnie, albo było przynajmniej. Mhm. A teraz jest więcej chętnych?
Tak, jest więcej, tylko to już trudno jest nadrobić, jak przychodzą nam chłopaki w wieku 15, 16 czy 17 lat, to oni już nie nadrobią, w innych klubach zaczyna się szkolenie w wieku 8, 9 lat, 10.
Marcin, dlaczego warto grać w ogóle? Zachęćmy młodych chłopaków, albo zniechęćmy.
O, to ciężkie pytanie. Ja zacząłem grać przez przypadek i szczerze mówiąc, co najbardziej... Na początku strasznie mnie ta dyscyplina zniechęciła, ponieważ przyszedłem na trening, dostałem kilka mocnych uderzeń, pobrudziłem się, a co mnie najbardziej zainteresowało, co mi się najbardziej spodobało i dalej mi się, co najbardziej mi się podoba, to atmosfera, która panuje w klubie. Naprawdę bardzo, bardzo przyjazne osoby, zawsze kiedy potrzebuję jakiejś pomocy, zawsze chętni do pomocy i to sobie najbardziej cenię.
A atmosfera na trybunach jak wygląda? Jest lepiej niż było 12 lat temu?
No w ogóle jest atmosfera na trybunach, bo 12 lat temu to nikogo nie było na trybunach, <laughs> więc teraz jest rewelacyjnie w porównaniu z tamtym czasem. Bardzo przyjemnie się gra przy takiej publiczności, która przychodzi teraz na mecze. Oglądają nas, dopingują i naprawdę jest wielka różnica w porównaniu do czasu, kiedy nikt prawie nie przychodził na nasze mecze.
Kibice zaczynają się organizować. Słyszałem nawet, że hymn ma powstać, tak? Jakieś przecieki, panie prezesie?
Tak, tak, <laughs> to już nawet nie przecieki, bo skrzyknęli się na forum kibice nasi, powstał zalążek taki klubu kibica, doszło do spotkania już i z chłopakami z drużyny, i z przedstawicielami zarządu i rzeczywiście już jest kilka pomysłów na ten hymn, myślę, że go tam dopracowują, no i myślę, na wiosnę to już ten doping będzie bardzo zorganizowany i być może nawet na mecze wyjazdowe jakaś ekipa zacznie z nami jeździć.
Ale ten sukces może zacząć rodzić problemy, choćby taki na przykład ze stadionem. Mieścicie się jeszcze?
Są problemy, no, ten problem narasta.
To już było najbardziej widoczne podczas jubileuszu stulecia Juvenii, kiedy był mecz międzynarodowy w Pucharze Narodów Europy, Polska-Andora. Już musieliśmy dużych tu manewrów użyć, żeby się te ekipy pomieściły. Dwie tylko, bo są takie wymogi na szatnie w meczach międzynarodowych oficjalnych, że te nasze szatnie są po prostu za małe. No. Na ligę to musi wystarczyć siłą rzeczy. Natomiast mamy szatni za mało, mamy za mały budynek, mamy za małą kubaturę, jeśli chodzi o obiekt. Boisko mamy całkiem jeszcze przyzwoite, oczywiście. Trybuna może się okazać, że będzie za mała, bo już ledwo się mieszczą kibice na meczach, a jeżeli się przydarzy nam mecz o trzecie albo o pierwsze miejsce, oby tak było, wszyscy wierzymy, że tak będzie. Jak będziemy mieć dobrą pozycję w Krakowie, to w lidze po tym zasadniczym sezonie, no to będziemy ten mecz u siebie grać. Wtedy jest transmisja, wtedy przyjeżdżają przedstawiciele innych klubów, całe środowisko się zjeżdża. Może się okazać, że ta nasza trybunka nie pomieści wszystkich chętnych.
To zanim ten wielki mecz, to zaprośmy jeszcze na koniec kibiców na ten najbliższy. Kiedy najbliższy występ rugbystów Juvenii?
No to jest, tutaj nie da się jednoznacznie odpowiedzieć, bo myśmy już mecze u siebie właściwie zakończyli. Może być jeszcze mecz pucharowy, ten przełożony 11. Jeżeli on będzie, a decyzja zapadnie jutro dokładnie.
Z Arką.
Z Arką dokładnie ćwierćfinał. Jeżeli Arka nie zdecyduje się na ten termin, a taki dostała po prostu po uzgodnieniach w związku z nami taki ma narzucony termin, no to wtedy będzie walkover i będziemy grali w półfinale, ale też u siebie, nie wiem tylko kiedy dokładnie, ale już chyba na wiosnę i prawdopodobnie z Budowlanymi Łódź. Także dobrze się dzieje. Tu pierwsze miejsce, tu półfinał, prawie że dwóch kadrowiczów. <laughs> No, nadmiar bogactwa.
To ja w takim razie życzę Mistrzostwa Polski najpierw, później rozbudowy stadionu. Dziękuję bardzo. Moimi gośćmi byli Leszek Samel, prezes Juvenii Kraków i Marcin Sokołowski, rugbysta Juvenik i jej wychowanek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Raport dnia w VOX FM.